Rewolucyjnej czujności nie wykazał jeden z moich pacjentów, a mianowicie przez przypadek doszło do Polski jakieś skierowanie sprzed kilku lat za jazdę pod wpływem T H C w innym kraju, konkretnie za naszą zachodnią granicą. I ten gentleman przyszedł wymienić, a w zasadzie przyszedł powtórnik prawa jazdy, który zgubił, i nagle w Wydziale Komunikacji znaleźli to stare powiadomienie z Niemiec. Oczywiście został skierowany na badania do Wojewódzkiego Ośrodka Medycyny Pracy i zapytany o obecną jazdę, czy obecne zażywanie no, marihuany, zaczął kręcić i powiedział, że ostatnio miał wypisaną marihuanę leczniczą przez lekarza, tam na jakąś terapię, i wystarczyło to lekarzowi tegoż to Wojewódzkiego Ośrodka Medycyny Pracy, aby uznać go jako uzależnionego, i to jeszcze od lat praktycznie dziesięciu, odkąd został złapany po raz pierwszy. I niestety z deszczu pod rynnę, oczywiście się tam odwołuje, ale tylko po to, żeby zyskać na czasie. O wydatkach na prawnika, nawet na moją skromną osobę, na wizytę, nawet nie wspomnę, prawda, także najpierw pomyśl, a potem coś mów.